Dzisiaj wypróbujemy farby, które się nazywają Go for Fox Corners. One wyglądają o właśnie tak. I właśnie sobie przetestujemy. I żeby to nie było tak nudno, że będę szkrwała, jak to wygląda, to wtedy będziemy robili tęczę. Więc najpierw zaczynamy. No, na początku to ładnie wygląda. Czekajcie. Oj, przepraszam. Na początku to ładnie wygląda. Nie będzie piękna tęcza. Trochę mi za gruba wyszła. No ale cóż. Więc tak. Tak to wygląda pierwsza warstwa. No na razie nie mam zażaleń do czerwonego. Bądź za kolorami tęczy. Tylko ja się zastanawiam, jakby to wyglądało, jakbym naszkicowała coś małego i bym to pokolorowała. Spróbujemy. Jakiś ołówek. No i oczywiście mój ulubiony ołówek, czyli z Faber-Castell. Tadam. Jeszcze tak pokażę. No. Więc tak, namalujemy tu jakieś serce. Mam nadzieję, o, tutaj to nie będzie piękne serce, moi drodzy. Namalujemy, więc na przykład weźmy różowy. No i różowy słabiej maluje, powiem wam szczerze. Ale to chyba dlatego, że no jest go mało, bo no tak sucho maluje. Nie nadaje się taka rzecz do małych do takich małych obrazeczków. No patrzcie, wyjeżdżam już, no. O tu. No wyjeżdżam. Tak się tego nie da, więc no tym daję już minus. Wiecie co? Zrobię sobie taką karteczkę z minusami i z plusami. Więc sobie wezmę takie małe karteczki kotki, które kupiłam w Pepco. One kosztowały chyba, nie pamiętam już, ale patrzcie, jakie słodkie kotki. <laughs> Więc, o, przepraszam. O, widzicie? No takie kotki, więc i ołówkiem będę sobie robiła, więc tutaj dodaj, a tutaj, czy przepraszam, <laughs> nieważne, a tu minus. Więc tak, wracamy do naszej tęczy. Aha, i jeszcze za różowy chyba też dam minus, bo po prostu on tak po prostu nieładnie maluje.
Więc dam minus. I teraz pomarańczowy. Ten czerwony na chwilę mnie zachwycił. Zobaczymy, co z innymi. Więc tak. Oj, przepraszam, muszę się zasunąć. Więc tak. Więc to samo będzie chyba punkt, bo bardzo ładnie maluje, ma żywy kolor i się tak nie lubi żadnych grudek. W sumie czerwony robił trochę grudek, oj. Właśnie to też będzie minus za to, bo właśnie to się łamie, a powinno to się nie łamać. No więc ja tu posprzątam. Oj, przepraszam, że tak kamerę trzymam, ale przesuwałam, więc to tak wygląda. No, do tego, no chyba dam, no, chyba dam. Oj, przepraszam, muszę to zamknąć. Chyba dam, co ja mogę dać? Plus, bo ładnie maluję, tylko dam plus i mały minus, bo no bo trochę robi te grudki, no i tak się widzicie, o, patrzcie się. No widzicie to, no. Więc no. Teraz żółty, już go otwieram. Więc tak, teraz żółty i mam nadzieję, że będę miała dobrze kamerę. A jak nie, to potem Wam pokażę na końcu. No do tego chyba będzie duży plus, a no trochę się, no, łamie, no albo nie aż taki duży. No, znaczy, temu też się kruszy i to chyba będzie minus, bo tutaj za jednym razem jeden, a tutaj kilka razy się pokruszyło, no ale małe kawałeczki, więc przy tym będzie mały dodać. Małe dodać będzie przy tym, więc tutaj dam dodam za tamto i mały minusik, a tutaj dam odjąć i mały plusik. Ok, przepraszam, tylko zakręcę, żebym już to miała. Szybko. I teraz przetestujemy zielony. Aha, i wszystkie kolory przetestuję, a no i potem będę malowała na nie serca i takie rzeczy. Różowego już nie będę testowała. Teraz zielony.
No, nie będzie małego minusa. No, tym jak czerwony. Tylko czerwony nie zrobił chyba grudki, a robił, no robił czerwony. Ale zielony, no nie robi grudek. Troszeczkę tam trochę zrobił, ale to tak, to jestem zachwycona tym kolorem. To jest chyba mój faworyt. Więc na chwilę Was odłożę, przepraszam. O, odłożę Was. O, może tak będę nagrywała. <laughs> Przepraszam, że tak się wygłupiam. Czyli dajemy dodać. Przepraszam, plus. Dobrze. W sumie mogę tak nagrywać. Przepraszam, jak będę tu robiła palcami. No bo właśnie mi tu palce zjeżdżają. Teraz zrobimy... Przepraszam, spadło mi coś. Teraz zrobimy kolor ciemny, zielony. Więc tak. Robi grudki i to każdy będzie robił grudki. Ale tak to chyba dam mu plusa, no bo fajnie się tym jeździ. No, robi trochę grudek, no to taki mały minus tam będzie. No, więc no ładnie to robi, ale będzie mały minus oczywiście, no bo robi grudki. Więc tak to będzie. Teraz będzie niebieski, potem granatowy. Więc tak robimy. To dłuższe, a to krótsze. Więc nie będę robiła takiego szerokiego. Ale tak to chyba daje plus i bez minusa, bo tylko takie trzy się takie zrobiły grudki, czy jak to by nazwać, ale chyba takie grudki. Przepraszam, tylko kredka mi tu spadła. No to daję temu plus znów. Dobra, teraz dajemy granatowy. Ten granatowy, powiem Wam jak wygląda, to jest jasne, a to ciemne, więc dziwne. I też dam plusa, dlatego że jest taki kolor jak na kamerze, I taki na kamerze, jak naprawdę ja widzę, więc plus dodam tego. A zobaczmy na przykład różowy. No, tak samo widzę, więc naprawdę wow! Więc daję do tego kolejny plus. Więc tak. Teraz to tak może namaluję, żebyście widzieli. Wow, piękny kolor. I się nie kruszy. No, w sumie się kruszy, więc dam mu minusa, żeby to tak nie było, że ciągle, ciągle, ciągle ten. No tak to będzie. Oj, przepraszam znów. Następny to będzie fioletowy. Więc tak, to będzie ostatni kolor w tęczy. No i chyba najwięcej zrobił grudek, więc mu dam minusa. Te minusy małe też się będą liczyli, więc dam mu... Przepraszam, zapomniałam kamery dać. <laughs> Dam mu plus i małe odjąć. Małe odjąć. Więc teraz testujemy. Mieliśmy różowy, to testujemy brązowy. A może różowy jeszcze raz przetestujemy, żebyśmy mieli pewność. Przetestujmy jeszcze raz, bo to było szkic i może teraz będzie lepiej. Więc tak, namaluję tym serce. Przepraszam, że to jest wszystko brudne tu, ale się od tego właśnie plami. Więc dajemy tu serce. No się poprawił, no ale no robi też grudki wielkie, więc mu dam minusa. Z małym dodać. Jezus. Takie brzydkie to serce. Przepraszam, będę robiła po prostu takie kulki. Więc dajemy mu minus i małe dodać. Teraz brązowy kolor. On wygląda o tak. No powiem wam, że robi grudki, ale tylko dwie, więc mu dam minus, ale to będzie mały minus. I duże dodać, ale z minusów będzie. No i ostatni kolor to czarny. No już wam przybliżę. No czarny to dam chyba dodać z minusem. Przepraszam, dodać z minusem. Nie, niech już tak będzie. Więc zaraz obliczę i powiem, na ile to się by zgadzało.
10 na 11. 11 było dodać, czyli dobrze, a 9 było minusów. Więc 11 punktów, a 9 złych rzeczy, a 11 dobrych rzeczy, więc polecam. Ale pamiętajcie, kupcie to, jak robicie duże rzeczy, na przykład tęcze albo jakieś duże gwiazdy, takie różne rzeczy. Dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i piszcie komentarze. Do następnego filmu. Pa!